Oddaliście, kochani, prawie tysiąc trzysta głosów, tyle oddali najmłodsi i tutaj e, starsza część naszej publiczności. Wielkie brawa, witajcie, ciuch, ciuch! Zapraszamy serdecznie Misia Uszatka, a jakże, ma klapnięte uszko. Misiu, jak ty urosłeś. I zapraszamy dziewczynę z krainy lodu.
Na zboczach gór biały śnieg nocą lśni i nietknięty stopą trwa.
No, ja się bardzo cieszę, że mamy takie miejsce właśnie w naszym mieście, w centrum tutaj osiedli wielorodzinnych, te kilka hektarów, można powiedzieć, zagospodarowanego terenu do zabawy, do rekreacji, do wypoczynku. No dzisiaj oczywiście czwarty festyn rodzinny związany z zakończeniem wakacji, także jedni są troszkę zawiedzeni, że już te wakacje za nami. Dzieci szczególnie z tych pierwszych klas są podekscytowane, cieszą się, bo w poniedziałek pierwszy dzień szkoły. Natomiast taki mamy, taką tradycję już mamy, że właśnie w ten ostatni weekend, ostatnią sobotę sierpnia żegnamy wakacje na Alei Bajkowych Gwiazd. Jak zwykle dzisiaj wiele, wiele atrakcji, przede wszystkim główna atrakcja dzisiejszego dnia, uhonorowanie dwóch kolejnych gwiazd. Mamy to Aleję Gwiazd, tak jak mówiłem, ze sceny. Inne miasta typu Sopot, Międzyzdroje to są gwiazdy kina, natomiast my mamy gwiazdy związane z bajkami, bajkami na, na, naszych czasów, czyli tych ludzi starszych, ale też tych dzieci, które teraz oglądają swoje bajki. Już mamy osiem takich gwiazd odsłoniętych, więc jesteśmy miastem, które myślę w tym, w tej dziedzinie przoduje. Dzisiaj wiele, wiele atrakcji, zapraszam. No oczywiście to już teraz za późno zapraszać, bo myślę, że ci, którzy chcieli, to są na dzisiejszym festynie. Pogoda dopisuje i występy zespołów, i zabawy, i sportowe, i kulturalne. Również bieg charytatywny, na którym będziemy chcieli zebrać pewną kwotę pieniędzy dla dzieci, które mają problemy z cukrzycą, więc dla każdego coś dobrego i mówię, tutaj w Dzierżoniowie na, na Alei Bajkowych Gwiazd zawsze warto przyjść i kilka godzin spędzić w miłej, przyjaznej atmosferze.
Chcieliśmy zaprezentować firmę e, dzierżoniowską Orion, e, no i w ogóle wesprzeć organizację charytatywną, no generalnie spróbować swoich sił.
Czy trudno było zebrać drużynę?
Tutaj bardziej właśnie do Sylwii chyba pytanie. <laughs> Latała po całej firmie i <laughs> mobilizowała wszystkich, ale chyba nie, co? Nie, nie, nie było takiego tam problemu z tym.
Nie, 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 nie. Chciałam więcej. <laughs> Zobaczymy w przyszłym roku, jak po naszym debiucie tegorocznym, mam nadzieję, że będzie więcej chętnych.
A czy trenowałyście panie trochę teraz przed biegiem?
Nie. <laughs> <laughs> Nie ma co ukrywać, chyba że
To znaczy trening jest cały rok, cały rok, ale to tak może nie biegi, a takie treningi bardziej taneczne, zumba właśnie z Piękni i Zdrowi, nie wiem jak ty.
grupowe bardziej. No, chwilę miałam przerwę, ale też chwila była, że były właśnie fitness zajęcia i zumba właśnie.
Poza tym praca, praca.
Cross, tak.
<laughs>
<laughs> To przede wszystkim jest bieg.
Tak.
Warto było brać udział w takich zawodach, w takich biegach?
No jak najbardziej, no jak jest, jest szansa komuś pomóc, no to, to jak najbardziej.
No i integracja pracowników, tak? To też jest bardzo ważne.
Reprezentujemy firmę Envent w Dzierżoniowie. Wzięliśmy udział w biegu, dlatego że zgłosiła się jedna drużyna chętna. Postanowiliśmy zebrać więcej osób. Bardzo szybko zebrały się dwie pozostałe drużyny i chcieliśmy też wesprzeć Towarzystwo Wspierania Dzieci i Młodzieży z Cukrzycą.
Warto brać udział w takich biegach?
Oczywiście, że warto. Warto wspomóc potrzebujących. Jak najbardziej takie imprezy są potrzebne.
Czy w jakiś sposób przygotowywaliście się do tego biegu?
Yy, nie, w sumie nie. Zrobiliśmy to z marszu. Yy, zresztą w naszej firmie dużo ludzi uprawia sport, także nie mieliśmy najmniejszego problemu ze, ze składami.
A jak panie ocenia waszą kondycję? Dacie radę?
Oczywiście, że damy radę. Tutaj kolega jest jeszcze w drużynie kolarskiej z naszej firmy, więc oni są dobrze przygotowani.
Co jest ważniejsze, w ogóle wzięcie udziału, czy dobiegnięcie na, pie- na pierwszym miejscu?
Yy, wzięcie udziału oczywiście.
E, czy to pierwszy wasz udział w tym biegu, czy będą kolejne?
Pierwszy raz biegniemy w tym biegu.
A będą kolejne?
Myślę, że tak. Zebraliśmy piętnaście osób, mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej.
W jednym roku tego nie można zamknąć i e, powiedzieć, że inwestycja jest zakończona. Jak widzimy, cztery lata już to funkcjonuje. Co roku nowe elementy, co roku nowe sprzęty. Takim fajnym elementem, który dzisiaj też zobaczyłem pierwszy raz, to jest huśtawka dla dzieci niepełnosprawnych, czyli dzieci na wózkach, które przyjadą, też mogą tutaj skorzystać. Na przyszłe lata również planujemy rozwijanie tego, tej oferty zabawowej i kulturalnej. To są, to są leżaki, to są kwestie związane z cateringiem. No wszystko, wszystko, co tylko wiąże się z rekreacją, z odpoczynkiem. Myślę, że w przyszłości też pomyślimy nad kwestią związaną, żeby więcej takich atrakcji wodnych było, bo w taki dzień jak dzisiaj, kiedy jest ponad trzydzieści stopni, warto, żeby tej wody było więcej, a przy wodzie wiadomo, że ta zabawa jest jeszcze przyjemniejsza i milsza. Przypomnę Państwu, że pięć lat temu czy cztery lata temu tutaj był park. Jak każdy park jest potrzebny i ważny, natomiast no, park, który wiązał się z tym, że można było przyjść, tylko kocyk rozłożyć i poleżeć. Dzisiaj, jak widzimy, jest tych atrakcji mnóstwo. To już jest taki punkt Punkt dla Dzierżoniowa bardzo charakterystyczny. Ja bardzo jestem dumny z tego, cieszę się, że mieszkańcy nasi, szczególnie dzieci, szczególnie z dziadkami, bo najwięcej jest właśnie dzieci z dziadkami, ale też z rodzicami, oczywiście z krewnymi, codziennie mogą tutaj znaleźć dla siebie fajną ofertę. Natomiast też znany jest ten park nasz, Aleja Bajkowych Gwiazd, i w powiecie dzierżoniowskim, i w naszym regionie, i myślę, że każdy, kto z gości przyjeżdża do Dzierżoniowa, jest zadowolony, zafascynowany, że takie miejsce właśnie w środku miasta, w środku tych osiedli mieszkaniowych funkcjonuje.